Krótki filmik. Światło to energia. Nie ma w tej chwili słońca. Nie ma w tej chwili słońca, a moja altana daje dwadzieścia sześć i sześć dziesiątych stopnia temperatury. Jest, jest silny deszcz. Słychać, to jest jedyna wada altany. Słychać, słyszycie to, co się dzieje. A deszcz jaki jest, to chyba można zobaczyć na stawiku, jak tam pluszcze. O, pluszcze deszcz. No, oczywiście jedyna rada, żeby jak kogoś to denerwuje, żeby w, w, zamykać drzwi. A powiedzmy sobie szczerze, teoretycznie y, altana daje pięć razy więcej energii niż y, panele. Zobaczymy, ile jest na panelach. W tej chwili bez strat na panelach. Yy, zobaczymy. Też słońca nie ma. Jest temperatura. O, proszę zobaczyć, trzydzieści dwa stopnie. Czyli aktualnie altana daje pięć razy więcej energii niż panele według Edisona, które i tak nie mają żadnych strat, bo jednak panele fotowoltaiczne to dwadzieścia procent tylko sprawności. Więcej na filmie Edward Frydryczek Złotów.